Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer, a w dzisiejszym odcinku będzie o magazynie UFO Power i o propozycji UFO Power na zakupy grupowe. Jeśli możecie zapłacić za coś taniej, czemu by z tego nie skorzystać? Szczegóły będą w tym odcinku. Zapraszam. Co wyróżnia magazyny UFO Power? Otóż na pewno to, że mają niezależną chmurę danych, niezależną od oczywiście inwertera. Do tego magazynu UFO Power można wpiąć sobie dongiel Wi-Fi albo GSM i mieć zdalny podgląd na wszystkie parametry pracy baterii, niezależnie od stanu inwertera. Czy inwerter będzie przesyłał te dane, czy nie, będziemy mieć zawsze niezależne dane w telefonie czy w aplikacji. Duży i czytelny wyświetlacz prezentuje naprawdę wiele istotnych danych w sposób bardzo czytelny. Oczywiście animacja na stronie głównej. Tutaj pokazane są wszystkie dane poszczególnych ogniw i wszystkie parametry pracy. Na stronie trzeciej mamy informacje o jakichkolwiek alarmach, czy cokolwiek złego dzieje się w tej baterii. I oczywiście zakładka czwarta, różne ustawienia, łącznie z językiem, no niestety na razie polskiego nie ma, i z jakim inwerterem będzie ta bateria współpracować. Tu w tym przypadku Deye. Tutaj u mnie ten akumulator konkretny akurat pracuje jakby do góry nogami, to znaczy postawiłem go po prostu na podłodze i żeby ładnie to wyglądało, to przednią ściankę odwróciłem po prostu do góry nogami, ale tak naprawdę to jest dół. Co mamy tutaj na tej ściance? Mamy bezpiecznik, mamy złącze do komunikacji RS485, RS232 również, mamy kana i tu powtórzone są te złącza. Mamy również tak zwany dry out, czyli tutaj można sterować na przykład agregatem. Tu mamy ustawienie adresów, bo można tych akumulatorów ze sobą połączyć aż 15 równolegle. I tutaj mamy schowane w dziurce reset ustawień. Złącza, szybko złącza akumulatora są dwa, po to, żeby wprowadzić do jednego, podłączyć następny i tak na ścianie. Pamiętajmy, że tu patrzymy na tą baterię od dołu. No i oczywiście w tym przypadku dongiel Wi-Fi Wireless Kit w tym przypadku do komunikacji z aplikacją i pobierania wszystkich możliwych danych z tej baterii bezpośrednio w niezależnej chmurze od UFO Power.
Na ściance bocznej UFO Power mamy wygodne rączki oraz tabliczkę znamionową. UFO Power zaproponowało, abym przygotował zamówienie grupowe i wtedy oczywiście ceny będą niższe. Jak żeby z tego nie skorzystać? Dlatego też w sklepie sporządziłem dokładnie taki sam produkt, jaki jest już dostępny za tą kwotę standardową 15 500 i to możecie sobie zamawiać, jeżeli potrzebujecie ten akumulator od ręki. Natomiast jeżeli macie czas, żeby oczekiwać, to przygotowałem taki sam produkt właśnie, który jest zamówieniem grupowym i ta jego cena będzie osiągnięta, będzie zagwarantowana przy osiągnięciu odpowiedniej ilości zamówień. I właśnie teraz jest tylko wszystko kwestia czasu, czyli wszystko zależy od Was. Jeżeli to zamówienie grupowe uzupełni się szybciej, otrzymacie te produkty szybciej. Jeżeli to zamówienie grupowe będzie się po prostu powoli zbierało, to ja ustaliłem, że po miesiącu zamykamy temat i zwracam pieniądze z powrotem. Czyli w tej chwili procedura jest taka, że wchodzicie sobie na ten produkt zamówienia grupowego, składacie to zamówienie i opłacacie i w ciągu miesiąca, jeżeli uzbiera się odpowiednia liczba zamówień albo wcześniej, to produkty zostaną do Was wysłane. Jeżeli się nie uzbiera odpowiednia liczba zamówień, żeby tą cenę uzyskać, która tam w sklepie będzie. Czy magazyn energii za 15,5 tysiąca złotych można mieć taniej? Można. 18 czerwca na live na kanale zeptobox.pl będzie można zakupić go ze specjalną zniżką dla moich widzów za równe 10 tysięcy złotych razem z przesyłką. Kwota jest oczywiście brutto, pełna faktura VAT, także zapraszam wszystkich, nawet tych mających firmy. Już 18 czerwca 2024 roku od godziny 20:30 zapraszam na live na kanał zeptobox.pl, dlatego że będzie tam do kupienia ponownie jedna sztuka w bardzo promocyjnej cenie, czyli równe 10 tysięcy złotych brutto z fakturą VAT. Obojętnie, czy to zakupicie na firmę, czy na osobę prywatną. Także UFO Power właśnie przygotowało kolejną taką sztukę. Już na poprzednim live cieszyło się to dużym zainteresowaniem, no bo miało być początkowo, że tam jakieś kupony rabatowe, coś tam właśnie specjalnie dla moich widzów kanału. Natomiast ja uznałem, że nie wiadomo, czy ten kupon by został wykorzystany, czy nie, na te 5000 zniżki, a tak macie po prostu od razu od UFO Power po prostu tańszy akumulator, którym już możecie się cieszyć.
Kiedy go zakupicie, no bo to oczywiście będzie tylko jedna promocyjna sztuka. Wszyscy pozostali mogą skorzystać oczywiście z tych zakupów grupowych lub z zakupu po prostu tej sztuki od razu, jak się Wam spieszy. Oczywiście to wychodzi najdrożej. Ale mimo wszystko myślę, że ten sposób bardzo się Wam spodoba. Było to widać już na poprzednim live'ie, że od razu pytaliście się, czy na następnym live'ie też będzie. Ja nie wiedziałem, ale już mam potwierdzenie, że ten kolejny akumulator od UFO Power będzie. Także zapraszam na live i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, udostępniania tego materiału. Hej!